Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku Wall Street obstawia gigantyczne spadki na rynkach tradycyjnych. W jaki sposób może się to przełożyć na rynek kryptowalut? Spróbujemy sobie odpowiedzieć na to pytanie w tymże materiale. Dodatkowo Fed ma bardzo twardy orzech do zgryzienia, ponieważ wyniki inflacji, mówiąc delikatnie, są niezadowalające, więc stoimy w obliczu tak naprawdę bezprecedensowych czasów i spróbujemy sobie tutaj, patrząc na wszystkie wiadomości, wszystkie informacje, jakie mamy, spróbujemy sobie odpowiedzieć, w jaki sposób będzie to rzutować na rynki tradycyjne, ale przede wszystkim na rynek kryptowalut, ponieważ jest to kanał o kryptowalutach. Będzie także o Ethereum, ponieważ za niecałą godzinę mamy E T H merge i spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czego ewentualnie spodziewać się krótkoterminowo. Będą dane z giełd, będą dane on-chain, także koniecznie, koniecznie zostańcie do końca. Pamiętajcie także, że na rynku kryptowalut jest coraz więcej oszustów, którzy podszywają się pod różnych twórców, także pode mnie, więc jeżeli chcecie mieć pewność, że obserwujecie moje oficjalne konta, tutaj poniżej w opisie pod każdym wideo znajdziecie linki do mojego oficjalnego Instagrama, Facebooka oraz Twittera. Znajdziecie tutaj także informacje na temat wszystkich rzeczy, które ja bym zrobił krok po kroku, gdybym faktycznie zaczynał od zera, więc jeżeli jesteś osobą początkującą, myślę, że warto tutaj zajrzeć oraz znajdziecie tutaj linki do giełd, z których ja osobiście korzystam. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, pomyśl o subskrypcji, pomyśl także o dzwoneczku, jeżeli chciałbyś, aby YouTube informował Ciebie, kiedy na tym kanale pojawią się nowe wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko. I co prawda ten materiał miałem nagrywać wczoraj, jednak jako że mieszkam na wsi, po prostu wywaliło na cały dzień wczoraj prąd. Jednak prąd wrócił, ja także wracam do pracy. Mamy na Bitcoinie spadki ponad dziesięcioprocentowe po informacjach o inflacji C P I, które napłynęły do nas ze Stanów Zjednoczonych, do czego jeszcze dzisiaj przejdziemy. Spróbujemy przeanalizować dokładnie, co się wydarzyło i co najprawdopodobniej będzie miało miejsce jeszcze w miesiącu wrześniu. Wiele innych kryptowalut także miało dwucyfrowe spadki, jednak na tym etapie okolica dwudziestu tysięcy dla B T C, czy też tysiąca sześciuset dolarów dla E T H zdaje się tymczasowym przystankiem. Co jednak wydarzy się dalej? Moim zdaniem, biorąc pod uwagę pewne informacje, które płyną do nas z rynku, głównie z Wall Street, moim zdaniem nie są to informacje zbyt pozytywne. Zanim jednak przejdziemy tam, standardowo zaczynamy od wykresu B T C i tutaj wciąż bez zmian. Poziom dwudziestu tysięcy dolarów przez B T C, ten tutaj obszar jest wybraniany. I krótkoterminowo, pomimo tego, że mamy negatywne informacje C P I, co było pozytywne dla samego dolara, rynkiem kryptowalut aż tak mocno nie zatrzęsło. Wciąż wybraniamy istotnego poziomu wsparcia. W moim portfolio poziomy w okolicach dwudziestu tysięcy i poniżej są to miejsca, gdzie ja dla siebie B T C dokupuję. Raczej z altcoinami póki co się wstrzymuję, ponieważ zauważcie, po dojściu do poziomu sześćdziesiąt do sześćdziesięciu jeden procent dominacji altcoinów mamy bardzo wyraźne odreagowanie. A to nam mówi, że znowu historycznie od tego poziomu właśnie Bitcoin przez nieco dłuższy okres ponownie zaczynał się umacniać. Dlatego póki co przynajmniej, póki nie zaliczymy jakiegoś konkretnego wsparcia na tym wykresie lub ewentualnie, co też jest wciąż prawdopodobne, wybijemy ten tutaj poziom, dla mnie będzie to informacja, aby na altcoinach ponownie pozycję pozajmować. Póki co jednak moim zdaniem warto uzbroić się w cierpliwość. Informacje, jakie dla Was dzisiaj przygotowałem i ogólnie informacje, jakie płyną do nas z rynku, podpowiadają nam, że wciąż najprawdopodobniej będziemy mieli bardzo dużo okazji zakupowych. I nie mówię, że te okazje pojawią się poniżej poziomów, na których dzisiaj jesteśmy, to zdecydowanie wielokrotne testowanie kluczowych wsparć na wielu kryptowalutach po prostu jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobne. Niestety, niestety cały czas musimy obserwować dla siebie siłę dolara. Dlaczego? Ponieważ rynki tradycyjne i rynek bitcoina jest z dolarem bardzo mocno skorelowany w tym konkretnym momencie w historii. Zauważcie, może wejdźmy sobie na nieco mniejszy interwał. Tutaj było to nieco bardziej widoczne. W tym tutaj dokładnie momencie mieliśmy wyniki inflacji C P I w Stanach Zjednoczonych, które były niezadowalające. Jak to dość często ostatnio słyszeliśmy, ekonomiści znów byli zaskoczeni. I zauważcie, w jak krótkim okresie czasu siła dolara ponownie rośnie o kolejne dwa procent i tym samym zbliża się ponownie do lokalnego dwudziestoletniego A T H. Na tym etapie wciąż utrzymuje się narracja i wciąż możemy potwierdzić tezę, że dolar silnie odwrotnie koreluje właśnie z rynkiem krypto. I tak długo jak dolar będzie się umacniać, po prostu na wzrosty na rynku krypto nie ma co liczyć. Kapitał płynie w kierunku dolara. Na ten moment jest on uważany za safe haven, jednak nic dziwnego, kiedy mamy takie informacje o inflacji C P I, co nam zwiększa prawdopodobieństwo na konkretne zachowanie się Fedu w najbliższych tygodniach. Moim zdaniem umacniający się dolar w tychże okolicznościach jest jak najbardziej normalny. Na nieco większych interwałach, może wejdźmy sobie na tygodniówkę. Zauważcie, że póki co cały czas mamy bardzo wyraźny trend wzrostowy. Cały czas coraz wyższe górki, coraz wyższe dołki. I nawet ten zjazd, który mieliśmy, który pozwolił odetchnąć na chwilę kryptowalutom, tutaj poniżej poziomu sto osiem, wciąż było to tylko i wyłącznie przetestowanie poprzedniego oporu, który w tym momencie znowu staje się wsparciem. I ta seria coraz wyższych górek, coraz wyższych dołków trwa już naprawdę bardzo, bardzo długo. Jednak nie oszukujmy się, tak czy siak nie będzie trwało to wiecznie. Na co tak naprawdę czekamy? Moim zdaniem czekamy na zmianę narracji Fedu, na co moim zdaniem, przynajmniej krótkoterminowo, jeszcze póki co liczyć nie możemy. Zanim przejdziemy do konkretnych zagrywek Wall Street na ten konkretny czas, wejdźmy sobie jeszcze na wykres S and P pięćset na interwale miesięcznym. Jakiś czas temu rozmawialiśmy o czymś takim, co Alessio Rastani nazywa pocałunkiem śmierci. I jeżeli przeanalizujemy sobie wykres S and P historycznie, to zauważycie, że za każdym razem, kiedy są spełnione pewne warunki, bieg wydarzeń jest zaskakująco powtarzalny. Co dokładnie mam na myśli? Ano to, że jeżeli na interwale miesięcznym mamy wybicie A T H Następnie wracamy poniżej dwudziestki jedynki średnią kroczącą E M A, następnie mamy powrót i przetestowanie dwudziestki jedynki średniej kroczącej i następnie mamy odbicie ponowne, czyli odrzucenie tego poziomu, a kolejne świece zamykają się poniżej tego tutaj poprzedniego dołka. Najprawdopodobniej czekają nas wciąż bardzo mocne spadki. Działo się to w roku dwa tysiące ósmym, zauważcie, w roku dwutysięcznym także taka sytuacja miała miejsce. Mamy wybicie A T H, następnie zjazd poniżej dwudziestki jedynki E M A, następnie retest od spodu, wybicie poprzedniego poziomu i dalej kolejne, kolejne bardzo długoterminowe spadki. Jak sytuacja ma się na ten konkretny moment? Zauważcie, wybiliśmy A T H, następnie mamy zjazd poniżej dwudziestki jedynki E M A, retest od spodu i w tym momencie jedziemy dalej w dół. Aby tak zwany Kiss of Death miał się tutaj wypełnić, musimy na wykresie miesięcznym przebić ten tutaj dołek, co będzie niestety oznaczało właśnie ten przysłowiowy pocałunek śmierci i prawdopodobieństwo tutaj spadków będzie po prostu bardzo, ale to bardzo wysokie. Dlatego tym bardziej w tym momencie warto uzbroić się w cierpliwość i poczekać na to, co wydarzy się chociażby na tym wykresie i czy poprzedni dołek zostanie przebity przez S and P. Zaskakujący jest jednak, czy to będą lata dwutysięczne, czy będą to lata siedemdziesiąte. Ta hipoteza pocałunku śmierci po prostu sprawdzała się wielo, wielo, wielokrotnie. I tutaj płynnie przechodzimy do tego, ponownie mamy tą informację od Alessio Rastani. Zachęcam Was, abyście jego kanał także obserwowali, ponieważ bardzo często ma insiderskie info na temat tego, co dzieje się faktycznie na rynkach tradycyjnych. A to, jak wiecie, bardzo mocno rzutuje na to, co dzieje się na rynku kryptowalut. Zauważcie, że Wall Street obstawia w rekordowy sposób tak zwane put options, czyli opcje put, czyli kupują, można w dużym skrócie powiedzieć, zabezpieczenie przed spadkami na rynkach tradycyjnych. Nieco więcej o opcjach rozmawialiśmy tutaj, więc jeżeli chcesz dla siebie zgłębić ten temat nieco bardziej, zachęcam Ciebie, abyś ten materiał obejrzał później, ponieważ tam rozmawialiśmy akurat o opcjach na samym E T H i w jaki sposób inwestorzy przygotowują się pod wydarzenie The Merge. Ciekawostką są jednak wolumeny na opcjach put, których nie widzieliśmy na rynkach tradycyjnych bardzo, bardzo, bardzo długo. Mianowicie wolumeny te sięgają ponad ośmiu miliardów dolarów i co ciekawe są o jeden i sześć miliarda większe niż opcje call, czyli opcje na potencjalne wzrosty. Podobną sytuację, jednak nie na tak dużą skalę, mieliśmy chociażby w roku dwa tysiące ósmym, kiedy oczywiście rozkręcał się globalny kryzys, czy też w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy to mieliśmy kryzys Deutsche Banku. Jednak zauważcie, że to zabezpieczanie się przed spadkami wtedy opiewało na okolice jednego miliarda dolarów. Jeżeli mówimy o przewagę właśnie opcji put, w tym momencie jest to jeden przecinek sześć miliarda dolarów, co jest bardzo, ale to bardzo rzadkim zjawiskiem na rynkach tradycyjnych. Więc pytanie, czy Wall Street wie coś, czego my tutaj nie wiemy. A być może po prostu Wall Street się myli i w tym momencie będziemy mieli tylko i wyłącznie wzrosty. Oczywiście przyszłości nie zna Nikt. Jest zbyt dużo różnych czynników, które wpływają na to, co dzieje się na rynkach, jednak moim zdaniem warto mieć po prostu na uwadze, kiedy Wall Street wykonuje takie ruchy. W roku dwutysięcznym bardzo się to sprawdziło, tak samo w roku dwa tysiące ósmym, także można powiedzieć, że przewidzieli dalsze spadki, jednak w roku dwa tysiące szesnastym nie mieli już tak dobrego nosa, więc historycznie bywało z tym różnie, aczkolwiek my też powinniśmy z tego wyciągnąć jakieś dla siebie wnioski i co my realnie możemy tutaj dla siebie zrobić, także zabezpieczając się przed dalszymi spadkami. Znowu, jeżeli jesteś na rynku kryptowalut długoterminowo i koniec końców obstawiasz na swoim portfolio longi, czyli trzymasz swoje kryptowaluty właśnie na long term, moim zdaniem warto w tym momencie po prostu przechowywać co nieco gotówki, ponieważ jeżeli faktycznie zaliczymy w tym momencie Kiss of Death i w tym momencie Wall Street będzie miało rację, najprawdopodobniej na rynkach tradycyjnych, na rynku kryptowalut będziemy mieli wiele różnych okazji inwestycyjnych, okazji, które zdarzają się co kilka lub nawet co kilkanaście lat. Trzymając gotówkę, możesz być na to po prostu przygotowany. I zauważ, ja tutaj nie mówię, że w tym momencie wyprzedaję swoje kryptowaluty, ponieważ tak samo jak Wall Street, my też możemy się tutaj po prostu mylić. Wciąż jest to kwestia rysowania pewnych scenariuszy na rynku i obstawienia tego, co ty uważasz za najbardziej prawdopodobne. W ostatnim wideo nagrałem materiał, gdzie dzieliłem się z wami tym, w jaki sposób konkretnie zachowywać się podczas bessy, żeby wyciągnąć z tego jak najwięcej. Jeżeli tego materiału jeszcze nie widziałeś, koniecznie także obejrzyj go sobie później. Są tam pewnego rodzaju zasady, które moim zdaniem pomogą Tobie nie tylko przetrwać bessę, ale przede wszystkim wyciągnąć z bessy maksa. Jednym z najbardziej kluczowych punktów w tymże wideo jest to, aby na Twoich wybranych projektach wyznaczyć dla siebie value zone, czyli strefy, poniżej których dla Ciebie dane aktywo, dana kryptowaluta po prostu ma gigantyczną wartość i Twoim zdaniem jest bardzo niedoszacowana. Kiedy wybierzesz dla siebie takie poziomy, po prostu zaczynasz uskuteczniać strategię D C A i przestajesz słuchać tego, co mówi rynek. Czy to jest Bitcoin, czy to jest Ether, czy to jest Solana, czy to jest Polkadot, nie ma to żadnego znaczenia. Wyznacz dla siebie value zone, czyli strefy, w których dla siebie chętnie dane aktywa będziesz kupować. Zanim przejdziemy do danych o Etherze, czy też do danych on-chain, szybki look na to, jak wygląda ogólnie zdrowie samego B T C. Zauważcie, że total hash rate w tym momencie wybija A T H. Pomimo tego, że na świecie rozkręca się kryzys energetyczny, pomimo tego, że jest bardzo dużo spekulacji na temat tego, że Bitcoin zielony nie jest i oczywiście pomimo tego, że na rynku Bitcoina mamy w tym momencie zjazd na poziomie ponad siedemdziesiąt procent, zauważcie, że kopalnie kryptowalut wciąż dołączają coraz więcej nowego sprzętu, co oczywiście sprawia, że sieć Bitcoina jest znowu bardziej zdecentralizowana, a z drugiej strony jest wciąż bardziej bezpieczna. Z tej perspektywy długoterminowo wciąż Bitcoin wygląda dużo lepiej niż się wielu, wielu wydaje. Lecimy dalej, ponieważ pamiętajcie, w Bitcoina wbudowane są pewne rzeczy. Jedną z tych rzeczy jest tak zwany halving, czyli za pięćset dziewięćdziesiąt pięć dni około będziemy mieli ograniczenie nagród Bitcoina o połowę, co oznacza, że podaż zmniejszy się o kolejne pięćdziesiąt Znowu długoterminowo bardzo, ale to bardzo pozytywna rzecz. Lecimy dalej, ponieważ jeżeli spojrzymy sobie na aktywne adresy w sieci, tutaj znowuż nie ma super pozytywnych informacji. Jeżeli mielibyśmy się doszukiwać pozytywnych wiadomości, to zdecydowanie warto zauważyć, że w tym momencie tutaj ta aktywność w sieci, pomimo tego, że jesteśmy w bessie, jest dużo, dużo większa niż podczas bessy w roku dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące dziewiętnastym, co nam mówi, że znowu adopcja bitcoina oraz jego użyteczność i jego używanie jest na dużo, dużo wyższym poziomie. Lecimy dalej, ponieważ jeżeli mówimy o zdrowiu bitcoina, warto spojrzeć na ogólne zachowanie, sentyment traderów oraz inwestorów i to, w jaki sposób traktują samego bitcoina. Czy traktują to jako aktywo spekulacyjne, czy jednak aktywo, które chcą dla siebie kumulować. W tym celu musimy wejść na giełdę kryptowalut i spojrzeć, jak wygląda balans bitcoina na tychże giełdach. Ja osobiście lubię patrzeć na giełdy spot, ponieważ tutaj mamy informację co do tego, w jaki sposób faktycznie inwestorzy traktują bitcoina fizycznego, o ile w ogóle o bitcoinie można mówić, że jest fizycznym. Zauważcie, w ciągu ostatnich dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin ponownie z giełd wypływa dość znacząca ilość bitcoinów. A to mówi mi, że w długim terminie wciąż inwestorzy jednak bitcoina akumulują. Kupują go na giełdach spot, na giełdach mamy coraz mniej dostępnych B T C, a te B T C lądują na portfelach długoterminowych. Więc znowu w długim terminie jak najbardziej dla B T C informacja pozytywna. Jednak krótkoterminowo możesz zapytać, skoro tutaj mamy wypłacanie bitcoinów z giełd, to dlaczego cena nam tutaj nie rośnie? Sprawa jest bardzo prosta. Zauważcie, że na samych giełdach spot mamy około miliona bitcoinów wciąż dostępnych, a te bitcoiny wciąż mogą być sprzedawane każdego jednego dnia. Następnie na giełdach z dźwignią także mamy ponad jeden i dwa miliona B T C. A to mówi nam jedynie, że krótkoterminowo absolutnie wydarzyć się może wszystko. Nieco więcej o krótkoterminowym zachowaniu inwestorów możemy się dowiedzieć z wykresu Long Term Hodler S O P R, czyli na tym wykresie widzimy, czy danego jednego dnia dana grupa inwestorów w większości wyprzedaje się zyskiem, czy też ze stratą. Jeżeli mówimy o zyskach, mówimy o poziomie ponad jeden, jeżeli mówimy o stratach, jesteśmy na poziomie poniżej jedynki, czyli w tym momencie większość inwestorów z danej grupy jest po prostu gotowa akceptować straty, uśredniając. I zauważcie, jeżeli spojrzymy na obecną chwilę, mamy tutaj S O P R na poziomie zero przecinek czterdzieści osiem, czyli wciąż możemy powiedzieć jasno i wyraźnie, że kapitulacja trwa. Ten wykres pokazuje nam, jak wygląda ogólny sentyment inwestorów i sentyment nie zmienia się z dnia na dzień, no chyba że faktycznie mamy jakieś super, hiper pozytywne informacje. Zauważcie, że cała bessa w roku dwa tysiące piętnastym, czy też cała bessa w roku dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym był to bardzo długi okres Konsolidacji poniżej poziomu jeden, czyli kapitulacja nie jest to event jednodniowy, chociaż czasami też o tym możemy w ten sposób powiedzieć. Jednak kapitulacja jest to raczej proces, czyli proces wyprzedawania się danej grupy inwestorów ze stratami. Jednak zauważcie, że za każdym razem, kiedy mamy zwiększającą się niepewność, inwestorzy biorą coraz, coraz większe straty, jednak ta grupa inwestorów z czasem się wypala i trend zaczyna się odwracać i tego dla siebie powinniśmy tutaj właśnie wyszukiwać. Takie samo zachowanie w roku dwa tysiące piętnastym, takie samo zachowanie w roku dwa tysiące dziewiętnastym i w tym momencie mamy pierwsze sygnały odwracającego się trendu. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że są inwestorzy, którzy nawet jeżeli mają na swoim portfolio pięćdziesiąt dwa procent strat, nie chcą bitcoina sprzedawać. Pytanie jest jednak, kiedy ta masa krytyczna się przechyli na korzyść właśnie hodlerów i ponownie rozpocznie się kolejny cykl wzrostowy. W krótkim jednak terminie to, że inwestorzy są gotowi brać tak duże straty, moim zdaniem pozytywnym scenariuszem będzie bardzo długa konsolidacja w obszarze właśnie dziewiętnaście tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Czy tak się wydarzy? Oczywiście czas pokaże. To jednak w krótkim terminie, bez jakiegoś większego katalizatora płynącego chociażby z Fedu, moim zdaniem na duże wzrosty liczyć nie ma co. Dlaczego jednak na tym wykresie S O P R powinniśmy się doszukiwać trendów, niż raczej zwracać uwagę na pojedyncze takie wystrzały, które także oczywiście mają miejsce. Zauważcie, kilka dni dosłownie temu mieliśmy dwa takie wystrzały na poziomie w okolicach dwudziestu tysięcy dolarów, co nam mówi, że dana grupa inwestorów w tym momencie jednak w większości wzięła zyski. W takich momentach warto sobie uświadomić, że najprawdopodobniej są to bardzo stare bitcoiny. I oczywiście mamy co do tego konkretne potwierdzenia. Zauważcie, że wpływy, jakie miały miejsce na giełdę Kraken w końcówce sierpnia i na początku września, były to trzy duże transfery po pięć tysięcy bitcoinów, czyli ktoś, kto kupował bitcoina w roku dwa tysiące trzynastym po pięćset czterdzieści dolarów, w tym momencie zdecydował o realizacji zysków. Więc takie pojedyncze wystrzały najprawdopodobniej, o ile nie są długoterminowym trendem, są to tylko i wyłącznie jednorazowe wyprzedaże długoterminowych inwestorów, tych, którzy kupowali bitcoina naprawdę dawno temu, którzy na swoich portfelach mają wciąż gigantyczne, niezrealizowane zyski. W ten sposób powinniśmy to interpretować. Dla nas jednak dużo bardziej istotne jest to, jak tutaj rysują się kolejne, kolejne dołki. Jeżeli w tym miejscu mamy bardzo wyraźny długoterminowy trend wzrostowy, a chociażby tak samo jak w roku dwa tysiące osiemnastym widzicie swojego rodzaju konsolidację, to dla nas może być bardzo pozytywnym sygnałem. Za niecałą godzinę The Merge na Ethereum i w jaki sposób chcą rozegrać to inwestorzy. Na początek, jeżeli spojrzymy sobie, jak wygląda zestawienie funding rate na Bitcoinie oraz na E T H, to zauważymy, że mamy dość znaczący rozjazd, co nam mówi, że inwestorzy chcą raczej jednak shortować E T H w tym konkretnym momencie, natomiast nieco bardziej pozytywny sentyment płynie w kierunku Bitcoina. Dlatego znowu, zwłaszcza w krótkim terminie, pamiętajcie, że bardzo często Ethereum jest tym przewodnikiem altcoinów i jeżeli z E T H dzieje się coś niedobrego, w tym momencie reszta altów może w tym kierunku samym podążać. Dlatego myślę, że warto się chwilę wstrzymać z zakupem jakichkolwiek altcoinów. Tutaj oczywiście wyjątkiem od reguły będzie, jeżeli widzisz na jakichś konkretnych projektach swoje value zone, po prostu strategia D C A w momencie, kiedy mamy minus siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent na wybranych projektach, wciąż moim zdaniem ma bardzo duży sens. Tutaj jednak krótkoterminowo bądźcie świadomi, że spekulanci zagrywają naprawdę grubo i zagrywają w stronę shortów, co nam mówi, że sentyment na samym E T H jest po prostu krótkoterminowo negatywny. Pomimo tego, że długoterminowo wydarzenie E T H merge jest ultra pozytywną informacją dla E T H long term, jeżeli jeszcze nie wiesz, jakie konkretnie zmiany czekają E T H, tutaj omawiam wszystko bardzo, ale to bardzo dokładnie. W tym jednak konkretnym momencie wciąż raczej wygląda to na, na sytuację buy the rumors, sell the news i inwestorzy póki co obstawiają spadki. Zanim podsumowanie inflacji, C P I oraz tego, co najprawdopodobniej zrobi Fed, ostatnie dane on-chain, mianowicie Cost Basis Cohorts. I tutaj ten fraktal omawialiśmy jakiś czas temu, jednak najprawdopodobniej cross tych dwóch linii wydarzyć się ma niebawem. Co te dwie linie oznaczają? Czerwona linia jest to średnia cena zakupu inwestorów krótkoterminowych, natomiast linia niebieska jest to średnia cena zakupu inwestorów długoterminowych. I jak możesz sobie wyobrazić, inwestorzy długoterminowi najczęściej jednak ich średnia cena zakupu jest po prostu niższa niż u inwestorów krótkoterminowych. Natomiast są momenty, i to zazwyczaj w finałowej fazie bessy, kiedy mamy tutaj crossa i w tym momencie średnia zakupu bitcoinów przez inwestorów długoterminowych jest po prostu wyższa niż tej drugiej grupy. Jednak te okresy zazwyczaj nie trwają długo. Zauważcie, że w roku dwa tysiące piętnastym było to trzysta trzydzieści dziewięć dni. Ten okres jednak był o połowę krótszy w roku dwa tysiące osiemnastym dwa tysiące dziewiętnastym na ostatniej bessie. Najprawdopodobniej za kilka dni będziemy mieli kolejny cross i tym samym przed nami dość ciekawy okres, moim zdaniem akumulacyjny. Historycznie ten okres był wykorzystywany przez inwestorów długoterminowych, aby dokładać do swoich pozycji i tym samym swoją średnią cenę zakupu po prostu zmniejszać. Jaki jednak dla nas płynie z tego konkretny wniosek i w jaki sposób my możemy z tego skorzystać? Ano taki, że moim przynajmniej zdaniem największe prawdopodobieństwo i najlepszy pozytywny scenariusz jest taki, że czeka nas po prostu konsolidacja na niskich poziomach w przypadku E T H bitcoina oraz innych kryptowalut. Dlatego moim zdaniem warto uzbroić się w cierpliwość i strategia D C A właśnie w takich momentach, kiedy faktycznie cena bitcoina jest poniżej średniej ceny zakupu wszystkich inwestorów na rynku, możemy po prostu z tego skorzystać. Z drugiej jednak strony, jeżeli miałaby nam się zrealizować negatywny scenariusz i cena B T C miałaby dalej polecieć w dół, tutaj musimy bardzo blisko obserwować to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, do czego teraz przechodzimy. Na początek, jeżeli jeszcze nie wiesz, dlaczego wczoraj na rynku kryptowalut mieliśmy dwucyfrowe spadki na większości projektów, było to spowodowane tym, że wyniki inflacji C P I w Stanach Zjednoczonych były poniżej oczekiwań. Na ten moment jest to wzrost o zero przecinek jeden procent miesiąc do miesiąca i inflacja zatrzymuje się na poziomie osiem przecinek trzy procent. I co prawda nie są to jakieś duże wzrosty, to jednak ekonomiści oczekiwali tutaj delikatnych spadków, na co oczywiście rynek zareagował. Inne jednak dane, które pokazują nam, że ekonomiści bardzo mocno się przejechali, była to tak zwana Core Inflation Rate, czyli poziom inflacji, nie licząc produktów żywnościowych i nie licząc cen energii. Tutaj wzrost miał być szacowany na poziomie zero przecinek trzy procent, jednak zaliczyliśmy tutaj wzrosty o zero przecinek sześć procent, co tym samym mówi nam, że ogólnie w Stanach zbyt dobrze nie jest. I to jest informacja dla Fedu, aby dalej zaciskać pasa. Zauważcie, jeżeli spojrzymy na same zakupy, czyli na tak zwane groceries, mamy najwyższy poziom inflacji od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego. Tak samo jeżeli chodzi o rent, czyli o wynajem, tutaj także mamy wzrosty. A mówimy tutaj o wzrostach sześć i trzy procent, czyli największych wzrostach od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Tak samo opieka medyczna, także mamy tutaj dość znaczące wzrosty. I tym samym, że pomimo tego, że sama w sobie ropa w Stanach Zjednoczonych co nieco potaniała, mamy wciąż galopujące ceny. Co nam mówi, że to, co do tej pory zrobił Fed, jeszcze póki co lub przynajmniej w dużym stopniu nie zaczęło wpływać na rynek. Zauważcie jednak dwie rzeczy. Pierwszą bardzo istotną rzeczą jest to, że ten tutaj wzrost inflacji jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dynamiczny. Tak bardzo dynamiczny, czego nie widzieliśmy właściwie od lat siedemdziesiątych. Drugi wniosek, jaki płynie z tego wykresu, jest taki, że nawet jeżeli ta inflacja utrzyma się na poziomie osiem i trzy procent, czy nawet zacznie delikatnie spadać, to nie oznacza, że ceny zaczną maleć. Będzie to tylko i wyłącznie oznaczało, że będą rosły nieco wolniej. Tak naprawdę Fed ma cały czas na celu, aby sprowadzić inflację do celu inflacyjnego, czyli do poziomu w okolice dwóch i pół procenta. A jak widzicie, póki co na to się nie zapowiada, zwłaszcza w krótkim terminie, kiedy mówimy o bardzo wysokich cenach energii, a kolejne miesiące sprawa jest jasna, jest to po prostu zima, więc znowu prawdopodobieństwo w krótkim terminie wzrostu cen jest tutaj dość spore. Tym samym rodzi się bardzo dużo spekulacji na temat tego, co dalej zamierza zrobić Fed. Niektórzy mówili, że w tym momencie być może dwadzieścia pięć punktów bazowych, czy też pięćdziesiąt punktów bazowych będzie to absolutny maks. Z drugiej jednak strony, po wynikach inflacji C P I, jakie rzeczy teraz mają miejsce? Już wiecie, że ekonomiści są zaskoczeni I nie tego konkretnie oczekiwał Fed. A to oznacza, że prawdopodobieństwo nie tylko dalszych podwyżek stóp procentowych jest wysokie, zwiększa nam się prawdopodobieństwo, że będą to podwyżki dość znaczące. I są już śmiałkowie na Wall Street, którzy uważają, że będzie to sto punktów bazowych, czyli jeden punkt procentowy. Natomiast ci śmiałkowie póki co są mniejszością i tylko trzydzieści procent rynku na dzień dzisiejszy wycenia podwyżki właśnie o jeden punkt procentowy. siedemdziesiąt procent rynku na dzień dzisiejszy wycenia, że podwyżki będą niższe. I tym samym na co powinniśmy się przygotować. Jeżeli mniejszość rynku w tym momencie wycenia, czyli faktycznie już teraz mamy odzwierciedlenie w rynku tego, co prawdopodobnie może się wydarzyć, jeżeli będziemy mieli faktycznie wzrost o jeden punkt procentowy, najprawdopodobniej na rynku szykujemy się na dalsze spadki. A kolejny meeting Fedu jest dwudziestego i dwudziestego pierwszego września, dlatego w krótkim zwłaszcza terminie wszyscy powinniśmy bacznie obserwować, co zrobi Fed. Póki co wciąż te korelacje są gigantyczne i po prostu ignorować ich nie możemy. Zaczynasz na rynku krypto? Łap tej serii darmowych materiałów, które pomogą Tobie wystartować na tym rynku przede wszystkim z głową. Natomiast jeżeli jesteś ciekaw, w jaki sposób mógłbyś zarabiać poza rynkiem kryptowalut, tutaj dzielę się swoją historią.